Lecimy z The Clown's Fun. A flamboyant killer, a tedious job, a night too quiet to be true. Steve worked at the mini market at night, isolated from the city, when you came across a different psychopath. Ooh, that English. Kuźwa. Let's go! To już będzie horror pełną gębą. To już nie będzie śmiechowy pub killer. To już musi być konkret. Patrzcie, nawet jest atmosfera, kurna, nie? The Clown's Fun. O, convenience store. Uuu, okej. I nie ma PS2, jest PSX, jest 9.5 i horror. Daj mi clear 9.5. Uuu. Then I put that in place. Dobra, co ja mam robić tutaj? Tu mogę obserwować. Turn off. Channel. Uuu. Uuu. I like it. I like it. Cash register. Tutaj komputer. O Jezus. Oven! To jest mikrofalówka, kurna. Co to jest? Hi Steve, I won't be able to be at the store today. I have a lot to do. Don't forget to do your homework. And please do it in the order I will show you. Collect shopping carts from the parking lot, sweep the floor, take out the garbage, return the goods to the location. Alright. To jest telefon. I can't use a company phone. Okay. Ugh. Dobra. Czyli musimy zebrać najpierw wózki. A czy będziemy mieli customersów? Tak. Jest pizzucha. Jest kuźwa warzywka. Tutaj są krewetki? Wow! Spaghetti, mielone. Ice creamy mamy. Ja, przyjechał klient. Okej. Okay. Co mam najpierw zrobić? A tu jeszcze coffee. Ej, what the fuck? Collect shopping carts. No dobra. O, locket. Broom. Okej. O, idzie kolega. Piękną ścieżką prostą. <laughs> Okej. Dzień dobry. Czy teraz jak otworzyłeś drzwi, to mogę wyjść? Nie, nie mogę. To jak mam kolekto... Okej, chyba że on po prostu... Jak go obsłużę... Zaraz zobaczę, czy nie kradniesz niczego. Jak go obsłużę, to pewnie mi się odblokuje opcja wyjścia i zebrania koszyków. Wózków znaczy się. Tylko po co wózki w takim małym... Dobra, oczywiście piwo.
Good night, bro. This beer is alcohol free, right? I'm driving and I don't want to cause an accident. Good evening, sir. This beer is non-alcoholic. Would you like anything else? Thank you, that's all. How much do I owe you? Beer cost $1? Here, my friend, keep the change. Can I ask you a question? Nie, nie możesz skorzystać z toalety. <laughs> To nie jest pub killer. Thank you very much. Of course you can ask. Aren't you afraid to work here alone? Even with that crazy killer on the loose? I confess I'm afraid, but I need work. Okay, have a good job. Good night. $5! A gdzie jest cash register? Tu. Okay. Thank you. Nara. Dobra, on sobie wyszedł. Co mogę zrobić teraz? I need to start doing my... Okay. Czyli teraz nagle mogę wyjść. Ok, jest wózek. Shopping carts. Ej, kolego! Zarysuję ci samochód, kuźwa. Return. Pff, nawet się nie pojawił tam. Okay, w ogóle co to jest za okolica? Jezus Maria. Shopping carts. Oh yeah. To. Tu mamy kolejny. Czy opłaca się kupić tą grę? Tak, dwójkę też. Jest tania, a jest po prostu <laughs> beczka taka śmiechu, że dajcie spokój. Co to było? Co? Co? Excuse me? Myślałem, że to moje auto. He? To nie jest moje auto? Okej. Dobra, czy ja zrobiłem wszystko? Chyba tak. Sweep the floor teraz. Czyli swipe the floor pewnie będę mógł zrobić tym. Yes. Swipe the floor. Swipe the floor. Ciach, ciach, ciach. Chipsy. Noodles. Cat food. O proszę. Cereals. Drinks. Beer. Tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma nic. Co, swipe'uję tego floora? Wychodzi na to, że tak. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Okej, swipenąłem. I co teraz? Okej. Take out the garbage. Się robi. O, okej. Then I throw the... Co? Hello? No take out the garbage. No to to są garbage.
Shit. Here comes that annoying beggar again. Oh god. Nie! Nie możesz nic dostać za darmo. Daj kamera, żeby cię tutaj. O. Czego chcesz? O Jezus Maria. Co? Hi, Steve. How my friends doing? I'm so hungry, man. Get me something to eat there. Zapłać. You're again, Will? I already told you I can't give you anything. I'm working. What's up, man? Give me something there. I'm so hungry, I eat even a stone. I can, man. Want me to be fired? Please go away. All is well. Nobody helps anybody else. Take care, Steve. He doesn't forgive. What? Spadaj. Spadaj. Obserwuję cię. Zostaw kawę. Zostaw. Nie. Nie wolno. Idź sobie. Jesus. Chyba spotkałem się z pupem chyba, co? Let's go. Won. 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 No. Dobra, teraz mogę wystawić śmieci? Yes! Let's go. Dump. Wszystkie cztery? Oh yeah. Boom. Szybka akcja. Nie mogę wziąć drugiego na raz? Nie. I sru. I ostatni. Pup. Let's go. I ostatnie zadanie to jakie było? Return the goods to the location. Czyli to było. Excuse me? Hi? Halo? Okej. Okay. To i nagle zniknął. Wow. Wow. Okej. Gdzie ten podjeżdża tam z tyłu? To jest parking, ale jaki to jest? What? Gdzie jest ten parking? Dobra, zostawimy tą kamerkę na razie. Oh no. Oh no. Clown.
Dobry. Czekaj nas słychać? No trochę. <laughs> Dzień dobry. Słucham pana. Hi, I would like a pack of cigarettes, please. Good night, sir. Did you see that crazy guy standing out front was wearing a clown mask? Oh, I'm sorry, but I didn't see anyone. I think you're working too young. I think you're working too young? Wow. It must just be my imagination. It scares me to work here at night and alone. Could you please give me that pack of cigarettes? I'm a little late. Oh yeah, sure, I will take it. Cigar 1000. Proszę. Thank you, take care. Okay. Nara. Pozwolisz, że teraz tak. Cereale. Tu. Beer. Tu. Ice cream. Ice cream. Tu. Czy coś jeszcze? That car again. I'm going to finish returning this produce and calling the police. Mogę calling the police? Halo? Police station, how can I help you? Good night, policeman. My name is Steve and I think someone is watching me at work. Give me your address, I'll send a policeman over there. I'm at the mini market, JK Avenue, 179. Don't worry, the policeman will come to you soon. No, może być, kuźwa, za późno. Może... No! No! Może być za późno, proszę pana. Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? What the fuck? Znowu zniknął. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Poszedł za róg. Halo, policja! To jest zamknięte? Nie, otwarte. Zamykaj. Metal door. Okej. Halo? Ciekawe, czy będę siebie widział tutaj. Ła! Nie widać mnie! Ale bzdura. Gra jest niedorobiona. Gdzie ten policjant? Halo? Halo, szybciej! O, jest, jedzie, jedzie. Kurna, panie palacjancie! Tylne drzwi zamknij, zamknąłem! Chodź szybko!
Szybko! Goddammit. Niech on tu zostanie ze mną. No, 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 no. Możesz wejść? Halo? Halo, możesz wejść? Proszę pana. Czy ja mam się z nim spotkać z tyłu? O nie. Jak wyjdę stąd. Ja wiedziałem! Oh shit! <laughs> I ten krzyk, co to było? No! Policjant nie żyje i co teraz? To jest ten samochód! To jest ten samochód! O nie! Uderzył mnie! Hi! Okej. Czy to było jedno z zakończeń? Excuse me? Live? Dead. Halo? Co to kurwa jest? Piła? What? Hello, Steve, and welcome to our marathon of fun games. You will go through some games and your survival is up to you. <laughs> Ha ha ha. Here's the rules. You have a total of <laughs> 100 points and you will have to use it very wisely if you want to make it to the end. If the points reach zero, an explosive device in your neck will explode. Let's see. Yeah, let's go to the first game. In front of you is your best friend Alfred. He has a shotgun pointed at his head. There are two levers. One gives lives and the other takes life. If you kill him, you only lose 10 points. And the door opens to continue. If you leave him alive, you will lose 30 points and have a companion to continue a game. Come on, Steve. Take your pick. Uuu. Uuu. Co zrobić? Live czy dead? 10 albo 30 punktów. A mam tylko 100. Czy potrzebuję tego gnojka? I don't know. I don't know. Zrobimy live. Żyj!
Huh. Huh. Thanks for saving me friend. Let's go out on this together. No nie. O nie. Mam tylko 70 punktów. Chodź. Pomożesz mi. Na pewno będzie mi pomocny w następnej grze. Chodź, chodź. Oh god. Co tym razem? Oh no. Oh no. Co tym razem pan przygotował? Hi Steve, good to see you again. Now let's go to the second stage of our game. Now let's see how much you want to live. How much meat is available to donate to go to heaven. Next to the table is a scale and it needs to be fed meat. You can rip your arm off and go the way to heaven, but this will cost you 30 points. But if your friend Alfred still has his wits about him, you can rip his arm off and go down the road to hell. The bright side is that will cost only 10 points. Take your pick, Steve. Ej. Gdzie ty włazisz tu? Use. Sorry, Alfred. <laughs> Let's go to hell. No i co? Halo? Zrobiliśmy to. Halo, no otwieraj. O, 10 points removed. Sorry, Alfred, nie? Oh god. Co? Epilepsja! Ah. Oh my god! Odsuń się, Alfred! Co ja mam tu zrobić? Uuu! Epilepsja alert! O, oh god. A tu jest heaven. A, okej, heaven to byłoby prostsze. Dobra, chodź. Chodź, Alfredzik. O. <laughs> Co się śmiejesz, kuźwa? Co dalej? O nie! Alfred, chodź! Jezus Maria, dobra. <laughs> Co teraz musimy zrobić? 60 punktów mi zostało tylko. Glad to see you in the final, Steve. Now on the last test. This is an easy game. Let's see if you're lucky. Just enter a password to open the door and go. The password has 3 digits. 185. You just need to get in order, right? But of course, for every wrong attempt you lose 10 points! I was forgetting the walls is also close and crash you are... <gasps> 2 minuty! A! 185. 1, 8, 5. Okay, oh fuck. 5, 8, 1. No. 8, 5, 1. No. 5, 1, 8. Jest! Szybciej! Jest! Jest, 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 jest. Congratulations, you escaped! Eee! Woo! <laughs> Nice. Czyli tak naprawdę zakończenie jest tylko jedno, znaczy może być drugie, jeżeli na przykład zginę, ale jeżeli tak, zabiję, jeżeli zabiję swojego kumpla, nie, jeżeli go nie zabiję, minus 30, pójdę do piekła, minus 30, okej. Czyli to by nic nie zmieniało. Okej, okej, nice, nice. <laughs> Ej, to było dobre, to było dobre.